Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku, gdy zginę na jakimś parkurze, to ktoś inny przejmuje za mnie odcinek, a tym kimś innym będzie po prostu Lena. Możecie znać ją z moich live'ów, no i właśnie ona też nagrywała kiedyś ze mną odcinek, ale jeszcze nie nagrywała nic samemu, więc jeśli zginę, to może być ciekawie, bo będziecie mogli zobaczyć, jak sobie poradziła. No a jak jesteście nowi, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z meczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra, ziomeczki, więc na początku ja od razu wybieram niemożliwe parkury, no bo w sumie moim zdaniem niektóre niemożliwe parkury są łatwiejsze od szalonych. Możecie w sumie napisać, czy też tak macie, że jak czasami widzicie jakiś niemożliwy parkur i go przechodzicie, to jest łatwiejszy niż właśnie szalony. Ja tak czasami mam, że jak przechodzę jakiś szalony, to jest taki właśnie trudny i jest czasami nawet trudniejszy od niemożliwego, a ten niemożliwy, który powinien być tak naprawdę trudniejszy, jest po prostu łatwiejszy. Wiecie chyba, o co mi chodzi. Okej, więc sobie skaczemy. Okej, więc sobie skaczemy, więc teraz tutaj. No i teraz lecimy. Tutaj muszę uważać, żeby nie nadepnąć na tego właśnie skoczka. Wydaje mi się, że szybko zginę, bo ja jestem słaby w parkury, w sensie może nie jestem słaby, ale często ginę na jakichś łatwych parkurach, nie? Ale jak się w sumie skupię, to może jakoś nie zginę, więc dobra. Więc się leczymy. Okej, już prawie mamy full HP, no zaraz będzie. No jest gitara, już mamy właśnie full HP. No i let's go, let's go. Okej, jak nie zginę w ogóle w tym odcinku, no to wtedy zrobię taką drugą część, bo na przykład jak przejdę <laughs> 4 czy 5 parkurów, to wtedy skończę ten odcinek i będzie druga część, ale nie wiadomo, jak to będzie, zgaduję, że prędzej zginę, niż będzie druga część, no bo wątpię, żeby mi się udało 4 czy tam 5 parkurów bez zginięcia po prostu. I teraz do góry te drabinki trzeba trochę uważać, trzeba to robić ostrożnie, mega. Okej, co to jest lód? Ja myślałem, że to jest zwykły taki kwarc chyba, tak się nazywa ten klocek taki. Ja myślałem, że to jest właśnie ten kwarc, nie? A to jest lód. Właśnie nie lubię tego lodu na parkurach, bo często jak jest taki dziwny kolor, to jest podobny do jakiegoś po prostu klocka. No i wydaje mi się po prostu, że to jest jakiś zwykły klocek, a tutaj się okazuje, że to lód. I tak skacze, a tutaj cyk mnie to po prostu lekko do przodu daje, bo wiecie, że się na tym ślizgam. I wtedy właśnie ginę. Dobra, jestem w sumie już chyba daleko. Okej, trzeba się tutaj rozpędzić. Ale to zrobiłem, ja już myślałem, że ja zginąłem. Co to było w ogóle? <laughs> Ja już myślałem, że zaraz będzie kontynuuję od kryształa, a tutaj jednak wyszło. No i co? Przeszedłem niemożliwy parkour za pierwszym razem, wow! Let's go na kolejne ziomeczki. Dobra, więc teraz przejdziemy sobie niemożliwy parkour, ale przez RZ, więc na pewno będzie ciekawie. Nie będzie to przez Ż z kropką niemożliwy, tylko przez RZ, więc ciekawie, ciekawie, grubo będzie, więc wchodzimy sobie na ten parkour i sobie z nim właśnie lecimy. Nie wiem, czy sobie go już nie przechodziłem, bo ja czasami wbijam na BlockstarPlanet tak po prostu z nudów, jak nie mam co robić. Na przykład dzisiaj na lekcji sobie właśnie wszedłem na BlockstarPlanet i sobie pykałem w kilka parkurów, ale chyba, nie wiem, chyba w ogóle ten parkour przechodziłem na live'ie, nie wiem, czy właśnie dobrze pamiętam. W ogóle tutaj się da zrobić, widzę skróta, że można od razu tam wskoczyć, nie trzeba się tak właśnie po jakiś tam chyba...
Tunelach chodzić.
Udało się, udało się i jak dobrze pamiętam, to się właśnie szło do tego teleporta na live'ie, tak, czyli ten parkour już przechodziłem, no ale dobra, przejdę sobie jeszcze na tym odcinku, może jakiś błąd popełnię i zginę, nie? Zobaczymy, zobaczymy, więc lecimy szybko do przodu, bo ten parkour przechodziłem na live'ie albo po prostu na lekcji jakiejś, nie pamiętam, jak mi się nudziło, ale go już przechodziłem. Dobra, więc sobie przechodzimy z tym parkourem i chyba tam, gdzie jest ten, to od tego Pokémon, nie wiem, jak się to nazywa, no nie wiem, jaką ma to nazwa, taka kulka z Pokémon Go. Ja jestem głupi, bo nie wiem, ale okej, więc lecimy sobie z tym parkurem i przeszedłem i lecimy sobie teraz na inny parkour, więc teraz kolejnym parkurem, który przejdę, chcę też niemożliwy, żeby nie było łatwo. To już kiedyś patrzyłem, co to jest, to patrzcie na ten parkour. Ten parkour przechodzi się 27 minut i to jest rekord wszechczasów, a tak to 30-40 minut się ten parkour przechodzi, więc sorry, ale nie będę tego przechodził, bo to jest strata po prostu czasu, więc co ja wybrałem parkour od Unknowna? Wybrałem jakiś niemożliwy parkour i tak sobie zobaczyłem kątem oka, że od X Unknown. O nie, i ten parkour mi kazał przejść na live'ie i go chyba nie przeszedłem. Tak, nie przeszedłem go. Jak go nie przeszedłem na live'ie, no to wątpię, że go przejdę na odcinku za pierwszym razem. Ale ja oczywiście się postaram. Ja się <laughs> nie poddaję. No i zginięcie, więc ja się z wami żegnam i teraz przejmuję odcinek Lena.
Hej. Jezu. Hej. Tak, nie sądziłam, że tutaj będę i będę tutaj gadać, ale no, jestem tutaj. Jak ja mam się witać? Myślę, że mogę sobie zakręcić tymi kołami fortuny, więc sobie oczywiście zakręcamy. Mam nadzieję, że mi się wylosuje fajna liczba i jest 15 bilecików, więc w sumie fajnie. Ja nie wiem, co tutaj gadać, ja nie wiem, co robić. Bolec się połamał, więc ja przyjmuję kanał i nie wiem. Nie, no dobra, nie połamał się, tylko wiecie. Nie wiem, co gadać i tyle. Ja sobie przejdę jakiś parkour z topki, więc sobie przejdziemy sobie ten obsydian parkour i ja jestem taką pro-youtuberką, że ja na sobie nawet statyw zrobiłam, który trochę skrzypi, bo to jest tak naprawdę lampka od biurka. Nic przecież nie widzę.
Nie skrzyp tak. Dobra, więc sobie przechodzimy i ja nie umiem. Nie przechodziłam dawno parkouru, więc w sumie to będzie troszeczkę trudne, ale postaram się. Wow, moje psychofanki. Pozdrawiam. Pozdrawiam to. No i ja nie mogę się skupić. Przechodzimy sobie normalnie. Tutaj mamy już pierwszy kryształ. Naprawdę! Dobra, już mam kryształ i tutaj nawet widzę, że 27 level jest przy tym krysztale szybciej niż ja, bo ja nie wiem, jak ja skaczę, że ja nawet nie umiem skakać i ja zawsze jestem taka zestresowana, jak tutaj gram w jakieś parkury, bo ja nie umiem grać w BlockstarPlanet. No w sumie byłam lepsza kiedyś i tutaj no są moje nawet psychofanki, więc pozdrawiam. I też możecie... No laguje mi się ten telefon! I możecie zostawić łapkę w górę, to stawię wam kebaby i będziecie szczęśliwi, że wam te kebaby właśnie wstawiam, więc w sumie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jak nie, to nie będzie kebabów i tyle. A ja mam dobre kebaby, uwierzcie mi. Jadam tylko jeden raz, ale tak mam dobre. No i tutaj mam metę i idziemy do tej mety. Mam nadzieję, że nie zginę. Przeszłam parkour, jedziemy sobie to i chcę tylko powiedzieć, że to jest moje pierwsze podejście, bo mi się nie chce innym i dwóch. Dobra, ja już jestem i no, halo, co mi się dzieje z tym? Halo! Wyjdź z tego portala! Głupi dekoder. Dobra, idziemy. No halo! Jezu, mam dzisiaj taką... No nie wierzę! Dobra, jestem już w tym samym miejscu. Mam nadzieję, że tutaj nie zginę, bo w sumie będzie trochę lipa i myślałam, że jestem bardziej pro, więc tutaj mamy portal i ja nie wiem, co gadać. No i co tutaj? Co? Oni są chorzy na głowę? Co oni będą myśleć, że ja będę szukać nie wiem nawet czego? Halo? Ile ja już to przechodzę? No i gdzie ten portal? Jak tu wejść? Jezu. No halo, ja wpisuję zaraz komendę i znajdzie mi. Nie wiem nawet, co szukam. O, tu dobra mam. Tutaj jakaś wspinaczka, nie jestem żaden Spider-Man, żeby się wspinać po jakichś blokach. Jak tu kolejne to... Dobra, gdzie to jest? Idziemy na samą górę. Na pewno idziemy na samą górę, bo jak tam było na samej górze portal, to przejdziemy sobie tutaj. Tylko gdzie ta sama góra? No, gdzie to jest? Halo! Dobra, mam, dobra. <gasps> Tu mamy tu kryształ. I ja mam nadzieję, że nie ma co? Jezu, ja chucham tak w mikrofon, czy mi się wydaje, bo ja mam mikrofon centralnie przy buzi i mam nadzieję, że nie chucham. Ja robię pierwsze podejście i to będzie ostatnie, bo ja się nie nadaję do tego, serio. I ja cały czas wycinam wszystkie momenty, bo ja albo się wkurzam, albo coś gadam, albo coś śpiewam. I ja muszę cały czas wycinać jakieś momenty. To trochę męczące. A, też la, a, krz, krz, idź sobie. Mamy tutaj te krzyżyki, tam się leczyć, ale nie, ja jestem taki pro, że po prostu sobie idziemy dalej i ja nie będę nawet się leczyć, bo to jest mi niepotrzebne w sumie. Ja jestem na razie... O, to w sumie głodny, nie, dobra. Na razie to mi dobrze idzie. Nie zginęłam ani razu, tylko w sumie piękny czas mam nawet. Oj, mam tutaj kryształ, już drugi. I teraz przechodzimy sobie tu. Nie wiem, co to jest, ale dobrze. Fajny, fajny ten parkour. Mam nadzieję, że nie ma żadnego klucza, bo nawet się nie rozglądam, bo nie chce mi się. Boże, Boże, Boże. Nie, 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 gin, nie gin. O, dobra, mam dwa serduszka i tutaj jest klucz, czy mi się wydaje? O, dobra, mam klucz, jest w sumie spoko. Dobra, dobra, Lena, skupienie teraz. Skupienie, dawaj, dawaj, skupienie. Skupienie! Wszystko będzie dobrze. Musisz przejść kilka parkurów, żeby nie uznawali cię za jakiegoś nuba i masz jedno HP tylko, więc na luzie wszystko spoko. To jest tylko lawa, to nawet nie jest fioletowa lawa. Przejdę sobie ten. A, lawa, lawa, lawa. Kurde, Jezu, co oni myślą, że jestem jakimś pro? Jezu, w ogóle piękny mam skin, co nie? Ja wiem, że mam ładny skin w sumie, więc jest wszystko git. I dostaję jakieś powiadomienia. Dobrze, że je wyłączyłam. Bo to pewnie Lmaki mi jakieś zboczone SMS pisze i ja nie wiem, co on tam wypisuje nawet. Jesteśmy już na tych takich kwiatkach, czy co tam, tutaj jest lawa, więc trzeba uważać. I następnie tutaj mamy, pomijmy, bo to było niechcący, to po prostu miałam, tutaj też miałam laga. Do cholery jasnej, ja ostatni raz przechodzę jakieś parkury na BlockstarPlanet. Skupienie, pamiętaj, skupienie na maksa. Dobra, tutaj nic ci nie zagraża i skaczesz na bomby. Teraz na jakieś kwiatki. Okej, ja przeszłam już ten parkour. Miałam mega skupienie na poziom. To jest dla mnie ogólnie parkour, więc ja sobie tutaj przejdę. Przechodzimy sobie. Też możecie mi powiedzieć, jak tam na zdalnych, bo ja nie mam niestety zdalnych, bo ja mam ogólnie żółtą strefę już, I ja nie mam zdalnych i chodzę normalnie do szkoły, trochę lipa, bo muszę wstawać mega wcześnie do szkoły, ale tak to jest w sumie spoko. A ja jeszcze, bo nie wiem, ile ten odcinek będzie ogólnie trwać, w sensie ile ja już nagrywam, ale pójdę sobie na czat i na jakiś czat i po prostu, nie wiem, pójdę sobie na masowe i wagony i po prostu rozdam kilka masowych, jeśli mam, a jak nie, to po prostu kupię. O, dam tutaj kilka wagoników, rozdam uśmiechy. Że jak napiszecie w komentarzach bolec, to namówię go, żeby wam przypiął serduszka, więc piszcie bolec albo kalosz, bo on lubi, jak się na niego tak mówi i możecie też na niego mówić tak na live'ach czy coś, bo on się nawet nie będzie obrażać ani nic. Tak lubi, jak się do niego mówi w sumie, taka ciekawostka, więc no. Ale ja się z wami żegnam i mówię pa, ja nie umiem nagrywać, więc bardzo przepraszam za ten cringe, ale no i tak, dziękuję i pa!